No cześć!
Witamy wszystkich. Tak jak powiedziałem ostatnio, lecimy do pełzaczy. A czekaj, zapomniałem chyba zapisać. Tak, nagrywamy dużo odcinków jeden po drugim.
No taki mus, no. Zwłaszcza, że ostatnio nam trochę internet odcięli.
Wow, jaki ślizg. Czekaj. Ja coś musiałem źle zrobić.
No. Chyba powinieneś być tam niżej.
Chociaż
O, chociaż nie jest źle, wiesz?
się rozpędziłem, ale dobrze poszło.
Dobrze zapisałeś wcześniej.
Teraz I believe I can fly.
To, że ty beliwujesz...
I believe I can touch the...
Sky?
Jak jest rączka? Znaczy ta rączka. <laughs> Jak jest te...
Barierka?
No, zapomniałem po angielsku.
Ja też. To przez to przez te ciągłe... No stresy związane z tym wszystkim. Dobra, a teraz postaraj się utrafić w tą piękną rampę.
Już prawie teraz spadłem, bo mi zasłoniłeś dłoń mi tego. Bezi! O!
Dobrze idzie.
Bezi!
Turn around! Turn around!
Aj.
Turn around! Now!
Dobra, rozpędziłem się jak zwykle.
Chciałeś, kurde, pójść pełzaczom na pożarcie?
Nie, mam łuk i nie zawaham się go użyć.
Świetnie, ale wiesz o tym, że tutaj to będziemy musieli zapisać, bo to będzie ciężka przeprawa, zwłaszcza, że korzystanie z łuku to nie jest nasza najmocniejsza strona.
Osobiście... Chwilka. Osobiście liczę, że może uda się nabić level. Skoro jest tak ciężko ubić, a mam ubić 3, to pewnie jakieś doświadczenie ładne wskoczyć.
Nie wiem, czy 400 za nie idzie.
Ktoś miecz wyciągnął. Gdzie one są?
Wiesz co, powiem ci jedną rzecz. Obejrz to. Tak się wiesz, przyjrzyj tutaj, tutaj. Się rozejrzyj.
Zapiszmy.
Tylko trzeba uważać, bo te cholery łażą tak, że ich czasami nie widać, czasami je widać.
Chwila, teraz zrobić krótką obsługę zużycia łuku.
Używamy dwójki. I celujemy. Po czym czekamy, aż bydle wyjdzie.
Chwilka, to może trochę zająć ta walka z nim.
Och, na pewno. I strzelamy.
Jaki damage paskudny na nich siada, ale trochę biegają, to może być z tym problem, wiecie? Więc...
Więc ty też musisz biegać.
Aj, a jeszcze... Ach, marnuję strzały trochę, albo...
Dlatego powiedziałem ci, żebyś ich tyle nakupił.
Da się gdzieś zejść, skoczyć niżej, ale jeszcze bezpiecznie w miarę u nich być?
Nie, ale da się wyżej.
Nie. Tu mogę, o ile nie zlecę. Czekaj. A! Kurde. Kurde, bo ich nie widać, no to jest najgorsze. Spróbujemy? Ty pa! To ten, który kupi... Jest, tak? Tak, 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 tak. Ej, czemu ty w niego nie trafisz? Bezi! No błagam cię. No Bezi!
Ja bez jaj. Żeby trafić w pełzacza należy...
Wiesz co, może zeskoczę tu w dół trochę.
Nie wiem, czy to nie jest czasem tekstura boczna kamienia.
Uj! Ech, nie skacz tak. Znaczy nie odbija się od innych.
Bo to mogła być tekstura boczna kamienia, to nie byłoby zbyt interesujące.
No liczę, że w końcu któryś strzałą trafi w niego. Ej, no to już jest trochę przesada.
Ale ono jest, poczekaj, po prostu w jednym miejscu one odchodzą od tego miejsca z czasem.
Ale agro nam nie mają.
Tylko nie rozumiem czemu. Nie powinny mieć agro, dopóki ich nie zaatakujesz.
Ale pobojowisko zrobiłem.
Ha, ha, ha.
Wiecie co, to ja pozbieram sobie grzybki.
A co jeszcze pozbierasz? Gumijagody?
Co ja mam tu do zrobienia? Nie jestem w stanie nie trafić. On jak tam na chwilę wlazł, to...
Teoretycznie gdybyś nie zużył tego jednego malutkiego punkcika
Co?
na zręczność, to za te 10 punktów moglibyśmy bez przypału wyuczyć się jeszcze łuk.
No.
O czym już nie chciałem wspominać, dlatego że zmarnowałeś ten jeden malutki punkcik na zręczność.
Zbugował się tam, ale patrz. Z tej strony to coś wygląda, jakbym mógł na to zeskoczyć.
Cholera wie, wiesz?
Wiecie co, nie, lepiej próbować, bo i tak to będziemy cały odcinek strasznie...
Możesz spróbować, no. Ale zapisz, czekaj, kurde, bo to szkoda by było, żeby się zmarnował taki ładny, wiesz.
To też nie ma sensu, żebym ja cały odcinek siedział na jakiejś skarpie i próbował ubić 3 insekty.
Trzy insekty nazywają się pełzacze.
130, 130, a ja tak mi z mieczy ciężko ich. No, auto, auto.
Musisz wyłączyć.
Auto-aim nie zawsze łapie.
Nie mogę...
Próbujesz?
No nie mogę się ruszyć, chcę tyłem.
Zapisz. Tu gdzie jesteś, jesteś bezpieczny. For now. Dam ci dobrą radę. Masz taki czar, który się nazywa ogólnie rzecz biorąc światło.
Ale... On mi tak szczerze... Kurwa. Zabiłem, ale...
Jednego, no. Ja bym zapisał grę.
W sumie.
Bo wiesz, w sumie w najgorszym wypadku możemy teraz zejść i go... Ten, ubić, nie? Go zmienić na broń porządną. Jeden! Jedynka!
Gdzie on jest?
Nie wiem, jedynka.
Nie.
Te snajper, kurde, niewydarzony.
Jest tam.
Już jest tu.
Ej, czemu nie trafia?
Z bliska nie trafisz.
Co to za... Co to za podejście do grania?
Mówiłem, jeden!
Myślałem, że trafi to jeszcze prościej.
Z bliska? To nie Gothic 3.
Ale trochę dał... O, tak, kurwa, tyle samo. Dobra, nevermind. Ale cholera, jakim cudem on nie trafia z odległości metra?
To nie jest Gothic 3.
To co to?
Nie wiem jak on tu wlazł, ale jest okej. Bierz go. Bierz go, tygrysie.
Wolę pełzaczy w Gothicu 3.
Nie ma już żadnych?
Stawiam, że nie.
Wiesz co? Olać. Olać. Odwracaj się. Odwracaj się. Nie idź tam. Nie. Nie idź tam. Tam leży koło. Widzisz tak tutaj takie te. Wiesz koło zębate. Spylaj stąd. Zapisuj grę. Nie ma nas.
Nie ma nas, nie ma nas.
Ważne, że ich już nie ma. Jesteśmy szczęśliwi. Tak?
Ale on z łuku nawet nie z obrażenia zadawał. Gdyby trafiał z bliska.
Łuk jest całkiem dobrą bronią. A ty musisz podskoczyć w tym momencie. Jak wejdziesz, od razu jump. Bo to jest najgorsze miejsce.
Jump, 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 jump. Ej no. Może dobra.
Jak się nie uda, to używaj drugiej drabiny. Jump!
Ej!
Nie w tę stronę.
Nie, ja tylko kliknąłem Alt i do przodu.
O, bardzo ładnie. A teraz zapisz. Te przeboje to już mi normalnie bokiem wychodzą. O kurde, a co to jest, co mi bokiem wychodzi?
Tak.
A idź na dół, patrz, tam jest ten. Posprzedajemy dla chłopa śmieci, które masz.
Dużo mi brakuje do levela? Dużo.
9 punktów. Widzisz tego tutaj, pana hutnika? Handel z nim uskuteczni.
Co to jest? Co to tak?
Ork.
A no tak, tak orki wyglądają. W pierwszej części.
Podobno jesteś hutnikiem.
Widzę, że bystry z ciebie chłopak.
A jak?
Możesz mi dać trochę rudy?
Jeśli dasz mi coś w zamian.
720 rud.
Powiem ci tak. Sprzedajemy. Ale tylko tyle, żeby ten, pamiętaj.
Czemu? A.
Sprzedajesz, sprzedajesz.
Brzytwa. A myślałem, że się ogolę.
Sprzedajesz.
Może sprzedałem mu koło zębate.
Sprzedawaj. Wszystkie zabaweczki.
Oprócz łuku.
Oprócz tego, który używasz. Ale tego nie możesz sprzedać. Dobra, wystarczy. Już jesteś bogaty. Widzisz? Już jesteś bogaty w tym momencie.
Wężu! Korka nasz.
Gornokosz.
Myśleliśmy korkowida.
Gorna kaszka.
O, jest, Gornawid.
Zagadaj z chłopem.
Jego szukaliśmy właśnie.
Chyba cię olał.
Zaraz jego oleję.
Przepuść mnie!
Przepuść mnie, nie przepuszczaj.
Szukam gniazda pełzaczy.
W pobliżu głównego szybu znajduje się wiele jaskiń, ale nie udało się nam jeszcze odnaleźć gniazda. Niech nadejdzie przebudzenie
Dobra, idź do tego, idź do
Jana.
śniącego.
Jana. On chciał koło zębate. Daj mu koło. Powiedz ile będzie zębacze tam dalej.
Przepraszam.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
To nie mój.
Tak.
To nie mój problem.
Idziemy do właściciela kopalni. No przestań żreć ten ser. Mam koło!
Mam koło zębate.
Dobra robota. Powinno działać. No, a teraz wróćmy do twojej sprawy. Szukasz gniazda pełzaczy. Znajdź Asgana i powiedz mu, żeby otworzył ci drzwi. Będziesz mógł rozejrzeć się po zamkniętych korytarzach. Powiedz mu, wszystko będzie w porządku.
Powiedz ci, ile to będzie zębaczy?
Po tym pozna, że to ja cię przysyłam.
Asgan jest na dole.
Rozejrzę się trochę po okolicy.
Nie sprawiaj żadnych kłopotów.
Pamiętasz, gdzie był ten work?
Work. Na dole.
I hutnik?
No chyba niżej się już nie da w tej kopalni zejść.
To jest najniżej, ale trzeba tam dalej jeszcze zejść.
Jupi!
Jaje.
W tej historii niektórzy.
Nie przerywaj mi mojego skoku.
I trzeba będzie pogadać z Agaszem. Agasz...
Asganem.
Asganem.
Tak jak Aslan.
Dobra, Agasz, Aslan, jeden pies. Myślisz, że ja to czytam?
Jak nie czytasz, to odejdź. Dobra.
Nie, nie tu.
No wiem, że nie tu. Strażnik. Strażnik.
Czekaj, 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 zgubiłem się. Tam chyba.
Co, w rudę mam wleźć?
O tam, o tam, tam. Widzisz ten przejście? Tylko postaraj się iść dołem. To jest właśnie ta wyrabiarka, do której oni potrzebowali koło zębiate.
Zębiate tak.
Zębiate. Na górę tam.
Wow!
Nie tu, tu, o tu, o widzisz ten podejście?
Coraz lepsze oni mają te schody.
Człowieku!
Ej, no i co, ja nie mogę tego ukraść i być najbogatszą osobą w grze.
No właśnie, najgłupsza sprawa na świecie. To sobie po prostu leży.
Asgan!
Gdzieś tutaj musi być gniazdo pełzaczy.
Cała ta przeklęta góra jest jednym wielkim gniazdem pełzaczy.
Dlaczego zamknięto ten szyb?
Nieważne, ile pełzaczy zabijaliśmy, kolejne zastępy wyrastały jak spod ziemi.
Wygląda na to, że gdzieś w pobliżu jest ich gniazdo. Pozwól mi otworzyć drzwi.
Nie, to przejście można otworzyć tylko za pozwoleniem Iliana. Bez tego nie ma o czym mówić.
Hej, Ashgan, możesz już otworzyć te drzwi.
Mówiłem ci już, tylko jeśli Jan.
Ashgan, wszystko będzie w porządku. Pozdrowienia od Jana.
Cóż, jeśli Jan bierze na siebie odpowiedzialność, ale tylko pod jednym warunkiem.
Jakim warunkiem?
Sprowadź mi tu najpierw dwóch albo trzech strażników świątynnych. Nie chcę tu siedzieć sam, gdy cały szyb zaroi się od pełzaczy.
Trzech będzie najlepiej.
Oni gdzieś tu są.
No. Dwóch jest tu na dole, jeden jest trochę wyżej. Więc to akurat nie problem. Sobie ładnie ten, pokażę Gorna widem, Gorna coś tam i Gorna coś tam i będzie.
Nie, tu trzech jest.
Już są trzech? Nie. To jest jeden strażnik świątynny.
Co słychać?
A z strażnikami świątynnym tam wiesz.
Słuchaj, mógłbyś przestać zawracać nam
To z tymi Igorami gada.
Boże. Nimi.
No tak, no to mówię ci, że dwóch jest tu, a jeden jest na górze.
Potrzebuję twojej pomocy. Szukam wydzieliny pełzaczy dla Kaloma i chyba wiem już, gdzie znajduje się gniazdo tych drapieżców. Pomożesz mi po otwarciu przejścia?
Walka z pełzaczami to niebezpieczne zadanie. Przynieś mi napój uzdrawiający, wtedy ci pomogę.
Dobra, daj mu napój uzdrawiający, no.
Proszę, może to ci pomoże.
Jaka blać. Jeszcze napój uzdrawiający chce.
Dzięki. Możesz na mnie liczyć. Spotkamy się na dole u Asgana.
Jak śmie w ogóle, to dla śniącego jest.
Będę czekał.
Przepuść mnie!
Dawaj.
Wiem, gdzie znajduje się gniazdo pełzaczy.
A ten to wygląda jak muminek.
Muszę tam pójść, żeby zdobyć coś dla Cor Kaloma.
No nie? A już trochę skinheada przy tym widzę.
Zatem przyda ci się moja pomoc. Pójdę z tobą.
Dobrze. Spotkamy się przy wielkim przejściu.
Dobra, i teraz musisz troszeczkę wyżej podejść.
Chyba na samą górę chciałeś powiedzieć.
Powiedziałem troszeczkę wyżej.
Nie wierzę ci.
Powinieneś.
No i.
Nie w tą stronę.
Ech.
O, i tu powinieneś zobaczyć dwóch.
Nie było zbyt mądre.
Jeden ma gor. Jeden to gor, a drugi to strażnik.
To się już więcej.
Potrzebuję twojej pomocy.
O, widzisz?
Szukam wydzieliny pełzaczy dla Kaloma.
I idziemy do tego Ashgana.
Możemy na ciebie liczyć, kiedy już odblokujemy prowadzące do niego przejście?
Gniazdo pełzaczy! Nareszcie!
Ashgana?
Mój miecz jest na twoje
Asgan.
Asgana.
usługi!
Przepuść mnie!
Pomoże, a teraz przepuść mnie. Jak się pali do walki.
Tylko musisz poczekać, aż oni przyjdą.
A pewnie będzie pierwszym, który ginie.
A czy wiesz, ogólnie rzecz biorąc, to ty będziesz pierwszy, jeśli który zginie, jeśli pójdziesz na pierwszy ogień.
Jak może zejść na dół, co za różnica.
Ale nie stawaj za blisko drzwi.
Będziesz się otwierał, to prawda.
Ja będę naparzał z łuku.
Mam nadzieję, że potrafisz to szybko robić. Bo w głąb jaskini idziesz sam.
Pamiętasz tą scenę z Władcy Pierścieni, kiedy Gimli mówił, że ma wzrok jak sokół i słuch jak liść, czy jakoś tak?
A, w tę, którą chwilę później go elfy otoczyły.
Dokładnie. Ja będę tym elfem. Pełzacz będzie krasnoludem. Zapiszmy grę.
Musisz jeszcze na jednego gora poczekać.
Wiem i poczekamy.
Bo to jednak byłoby lepiej. Poczekać na tego właśnie jednego chłopa, bo ja to się boję troszeczkę.
Ale to chyba będziemy musieli tutaj zrobić pauzę, żeby nie trzeba było tyle czekać. Nie będziecie musieli, to...
Wiesz co, bez kitu, wiesz co, ale nie w tyle pauza, co może zakończmy ten odcinek wcześniej, to czy następnym razem weźmiemy ten, no.
Tak, i następny odcinek zaczniemy od otworzenia bramy. No to
Otóż to.
na dziś to tyle. Trzymajcie się.
No, na razie.